Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam wszystkie moje customy dotychczas zrobione. Mam nadzieję, że tak ten filmik się Wam bardzo spodoba i że będziecie chcieli taki co roku podsumowujący rok moich customów. A więc zaczynajmy. Moim pierwszym customem był oto ten konik. Jest to konik z firmy Collecta, dokładniej jest to Tinker Źrebak. Malowałam go na maść siwą z jabłkowitością. Tak w ogóle to u źrebaków nie może występować ta maść. To był mój błąd zrobiony w tamtym czasie, o którym się dowiedziałam jakiś czas później. Ogólnie byłam wtedy zadowolona z konika, to było jakieś właśnie z rok temu na pewno to było. Jest nawet film na kanale, więc możecie sobie oglądnąć i sprawdzić, jak wyglądał proces. Kolejny konik był już cieniowany pastelami, wcześniejszy był samymi farbami malowany. Jest to bodajże Quarter Horse Schleicha, malowany na maść gniadą ze srokacizną i rybimi oczkami. Pamiętam, byłam z niego strasznie dumna. W sumie te oczka wyszły mi nawet dobrze, ale na srokaciznę nawaliłam tyle grubych warstw, że po prostu to wygląda bardzo źle. Kolejnym customem jest kucyk z firmy Schleich, z tego zestawu klacz z źrebakiem. Też na maść gniadą miała być z srokacizną i ma niebieskie kokardki. Ogólnie nie jestem z niej zadowolona. Wtedy też nie byłam, bo cieniowanie nie wyszło mi tak, jak ja chciałam. Srokacizna też ma błąd ten co wcześniejszy custom. Dlatego nawet pomimo pomalowaniu go nie byłam z niego zadowolona. Kolejny konik jest to również Schleich, jest to tym razem źrebak. Nie wiem, czy to nie był przypadkiem trakeński. Nie pamiętam, więc nie powiem Wam na pewno, jaki to jest. Też na maść gniadą był malowany i to był mój pierwszy raz, kiedy byłam naprawdę bardzo dumna z tej pracy. Kolejny konik jest no name, to znaczy, że nie jest żadnej firmy, był jakiś tam Made in China czy coś takiego. Inspirowany maścią, siłą, z jabłkowitością. Inspirowany. Dlaczego? Ponieważ był to prezent dla mojej mamy na święta, a moja mama lubi takie rzeczy glamour, błyszczące jakby. Dlatego postanowiłam, że po prostu pomaluję go brokatową farbą, tu dodam brokat, tu dodam jakiegoś glosu i w ogóle. I wtedy byłam bardzo zadowolona. W sumie dzisiaj też jestem nawet zadowolona z niego. Kolejny konik to też no name, malowany tym razem dla mojego taty na maść gniadą z małą odmianką na pyszczku.
No, wtedy byłam z niego zadowolona, pomimo że jego rzeźba i w ogóle jest katastroficzna, ale ważne, że byłam wtedy usatysfakcjonowana tym malowaniem, choć dzisiaj nie jestem. Kolejny konik jest maści karodereszowatej z jedną odmianką na pyszczku. Byłam z niego strasznie dumna i szczerze do dzisiaj jestem, ponieważ to był mój pierwszy raz, kiedy uznałam, że moja praca wygląda dobrze. Kolejny custom jest na modelu Clydesdale, ok? Ja to tak czytam, Clydesdale, ok? Na maść gniadą, bardzo podobny jest do oryginału. Tak zamierzałam, szczerze powiedziawszy, bo mi się podobał, ale chciałam zrobić inny odcień i trochę po swojemu. Te paseczki mam biało-niebieskie, więc to też tu się różni i jestem z niego bardzo dumna, ponieważ zaczęłam go od białej bazy, więc jestem dumna z siebie i mi się podoba. I jest możliwy na wymianę lub sprzedaż. Jeżeli ktoś byłby zainteresowany, możecie do mnie pisać na Facebooku o niego. Kolejnego, jeżeli mnie oglądacie, to kojarzycie, jest z odcinka, ma na imię Blue. Jest to konik, który pierwszy raz w ogóle wyrzeźbiałam mu nowe elementy, to znaczy ogon, grzywę, pęciny, no i uszy. Jestem z niego dumna, szczególnie ze rzeźbienia, choć teraz wychodzi mi to dużo lepiej, nie ukrywam. Jest maści siwej z srokacizną derką Apollosa i jestem z niego zadowolona. Kolejny konik jest w trakcie pracy. Jest to konik na jakby wzorze bumeranga z ducha Mustang Wolności. Na pewno kojarzycie tę bajkę. I tak, spoiler, będę miała ślicznotkę ducha i bumeranga. Tylko tamte muszę sobie jeszcze zakupić, by je pomalować. Jest w trakcie pracy, więc nie mogę o nim dużo powiedzieć, ale jak na razie jestem bardzo zadowolona. Jeżeli mnie oglądacie od początku, możecie być zdziwieni. Tak, ten konik to już jego trzecie malowanie. Najpierw był szary z czarnymi kropkami, później był szary z białą srokacizną, a teraz stał się kasztankiem, bo w końcu uznałam, że kasztanki mi wychodzą i że zrobię go na kasztanka i tak już go prawdopodobnie zostawię na zawsze. I tak jestem z niego bardzo dumna. Znowu kasztanek, już mówię dlaczego. Jest to źrebak, no, Clydesdale z kolekty. Dlaczego znowu kasztanek? Bo chciałam sobie przećwiczyć kasztanka przed malowaniem arki, którą zaraz zobaczycie. Tak, kupiłam arkę swoją pierwszą i jestem bardzo dumna z niej, jest śliczna i po prostu malowanie też mi wyszło, ale to za chwilę. Wracając do źrebola, kasztanek to kasztanek, jestem z niego nawet zadowolona.
Kolejny konik był na próbę od jasnego podkładu Citadel o kolorze Zandri Dust. Czy wyjdzie mi skarogniady? Wyszedł taki średni, a srokacizna jest totalnie jakby nierealistyczna, bo sobie po prostu powiedziałam, że pomaluję coś dla siebie, nie konkretnie coś, co istnieje, tylko tak, co po prostu przyjdzie mi na wenę. Mam nadzieję, że rozumiecie. Ale jestem z niej bardzo zadowolona. Malowałam ją około 2 tygodnie temu od wstawienia filmu, może 3 tygodnie, zależy kiedy, ale tak około.
Malowałam szarego. Po lewej stronie tego, co malowałam.
I mamy tą arkę. Jest to model totalnie prześliczny. Z tego co wiem, chyba jest w sprzedaży jeszcze. Po prostu uwielbiam ten model, jest przepiękny. Malując go się trochę bałam, że coś uszkodzę niechcący, ale na szczęście udało się bez większych komplikacji i model mi naprawdę wyszedł dobrze. Jeszcze nie jest skończony, jest w trakcie kończenia. Kolejny model, który był wytwórnią mojej wyobraźni, po prostu wzięłam konika, zaczęłam bazgrać, rzeźbić, malować, co na prostu przyjdzie mi wenę. Nie kierowałam się realizmem czy czymś takim, po prostu malowałam to, co miałam ochotę. Wyrzeźbiłam jej nową grzywę, bo mam 3 na tym moldzie, ze wszystkie z koreczkami, to te koreczki mi się już nudziły, ale jestem z niej zadowolona, jeszcze muszę dokończyć kilka rzeczy, ale po prostu musiałam się, że tak powiem, wyżyć, więc jest to konik, który mi się <laughs> bardzo podoba. Kolejny custom będzie skarogniady, ale jest w trakcie pracy, więc więcej szczegółów Wam nie zdradzę. Tak na razie wygląda w świetle dziennym, bo na różowym tle za dużo nie było widać. I zaledwie przedwczoraj skończony konik, dokładnie custom dla Sylwiana, w stylu indiańskim, ze srokacizną, rybimi oczkami i znaczkami indiańskimi. I jestem z niego strasznie, strasznie, strasznie dumna. Mam nadzieję, że Sylwianowi będzie się tak podobało jak mi. Jeszcze tak szybko tylko na żywca pokażę modele moje body w mojej szufladzie. Tu są wszystkie customy, które Wam pokazałam, plus nowy tradek. <laughs> Tu są właśnie modele body. Nad tym jeszcze myślę, czy go malować, czy nie, bo kary jest trochę nudny jak dla mnie. Kolejny jest klacz fryzyjska ze Schleicha. Tutaj miałam pomysł na gniadą ze srokatym, ale jeszcze chcę przemyśleć, bo tak 2 dni na razie leży. Tu jest Breyer Stablimates. Nie wiem, czy dobrze czytam, to na razie nie mam na niego pomysłu i po prostu sobie czeka. Jest w trakcie preppingu. Tutaj mam kucynkę ze Schleicha. Mam już ją w oryginalnym malowaniu, ale miałam na nią pomysł od dosyć dawna. Będzie siwa albo karoderszowata i grzywa będzie zmieniona, tu wstawię zdjęcie jak będzie, że ta jakby, tak jakby jadła trawkę, tak na dół jakby się schylała. No, zdjęcie macie. Kolejny jest również kucyś ze Schleicha. Trochę starszy niż ten.
I on będzie biały w sumie i będzie miał blizny na oku. To też będzie wytwór mojej <laughs> wyobraźni, że tak powiem. Jeszcze jest ta kucynka z kolekty. Ona będzie gniada w srokaciznę. I mamy jeszcze tego z Szlecha. Jest to... O, nie pisze, dobra. <laughs> Myślałam, że będzie pisało, ale wyrzeźbiłam mu nowe pęciny i myślałam też o jakimś jasnym siwym i na dupie kilka jabłuszek na przykład. To tyle. I jeszcze zapomniałam dopowiedzieć, że jadą do mnie kolejne modele body, więc czekajcie na odcinki z customów.
Jeszcze miałam takiego customa, który również pojechał do Sylwiana, ale niestety nie zdążyłam mu zrobić takiej super sesji. Był to skarogniady fryz. Jestem z niego ogromnie, ogromnie dumna. Jeżeli bylibyście zainteresowani, żebym pomalowała Wam konika, możecie się do mnie odzywać na Facebooku, czyli Stajnia Aurum. Najlepiej chciałabym się wymieniać za customy, ale również mogę takiego zrobić za pieniążki. A więc do zobaczenia w następnym filmie i może do usłyszenia na Messengerze.